Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Doktor Diabeł i dzisiaj was oprowadzę po moim ukochanym szpitalu w Ju-On The Grudge. A tak serio, to jesteśmy... Wczytam? Okej, <laughs> okay, wczytałem. Jesteśmy pacjentami tego szpitala, tak mi się przynajmniej wydaje. Jak moglibyście zobaczyć w ostatnim odcinku. Samara dała nam trochę swojej miłości, więc proponowałbym ją znaleźć i przytulić, ponieważ jak to... No, trzeba kobietę czasami przytulić, tak? Widocznie ma za mało miłości i się teraz mści. Trzeba ją po prostu znaleźć i dać buziaczka. Kurwa, myślałem, że jest jakaś super scena. <clears throat> Tak serio? To na razie jeszcze nie jest tak źle. Myślałem, że opuszczony szpital będzie nas... Znaczy, o, to co lubią tygryski najbardziej, opuszczona toaleta dla kobiet. Hello baby, jesteś tu? O kurwa, przepraszam. <laughs> O, sorry, zapomniałem. Odstawiłem mikrofon. Samara! Uuu! Uuu! Nie, spierdalaj! Co mam zrobić teraz? Tam, nie, nie, tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Już? Okej. O nie! To jest najbardziej pojeba... No tak, jasne. <laughs> Jasne! Kochanie. A jednak nie. Jak wiecie, zazwyczaj w takich... O kurwa, muszę znaleźć baterię. Szybko muszę znaleźć baterię. Jak wiecie... O, dobra, znalazłem. Jak wiecie, jeszcze raz, po raz trzeci mówię. W opuszczonych toaletach zazwyczaj leży jakiś trup w kiblu, albo w tym przypadku nasza ukochana Samarka. Tak ją będziemy nazywać. To Samara to chyba nie jest ogólnie z klątwy, tylko z innego filmu. Ale mogę nie, kurwa, czekaj. To może być klątwa. Ale nie o to chodzi w tym wszystkim. Dobra, może zajrzymy do któregoś pokoiku. Cholera wie w sumie, o co tu chodzi. Mogę wciągnąć za klamkę? Nie, kurwa, nie ma obrączek. Nie jest takie proste. Dobra, męski kibel. No i Samara, ty z boku. Nie pierdol, że będę musiał zajrzeć do twojej kabiny. O! Jezu, kurwa, przecież wiedziałeś, że tak się stanie.
Tu. Halo? Przepraszam. Ma pan toaletowy papier może? Dobra, to może zrobimy tak, że pójdziemy się wysrać obok, może wyjdzie. Ten złapiemy. Przepraszam, się chce kupę, mogę wejść? Nie? A to jest kibel widmo, bez klamki. No Samara, nie odpierdalaj, no. Okej. Spierdalamy. Czekajcie. Dobra, szybka akcja. Smyramy się po ramieniu, ale ktoś ma brudną toaletę. W ogóle co ja tu robię? Nie rozumiem. Kurwa, naprawdę, to jest duża presja z tą baterią. Boję się, że zaraz mi się skończy. Jest wyjście. Mi się wydaje, że to będzie jednak cel naszej podróży, ponieważ każdy chyba chciałby spierdolić z takowego szpitala. No mogłem się spodziewać, że wyjście będzie zamknięte. Bo jednak to jest opuszczony szpital. No ale to jest... A ty kurwa hipokrytko, ty małpo, do męskiego wchodzisz, a do niepełnosprawnych nie? O jednak! Jezusie! O fuck! O, co? Latarka w kiblu dla niepełnosprawnych. Weź tą baterię. Dzięki. Ech. <clears throat> Dobra, mam troszeczkę więcej baterii, mamy zapas. To są drzwi, których jeszcze nie. 301. To chyba źle, prawda? 301 to brzydka liczba. Co jest kurwa? Co to było? No jasne, kurwa. Jasne, zasłoń się zasłonką, ja pierdolę, ja nie mogę odtegować, kurwa, jasne. Wiecie, co jest najbardziej przejebane w tej grze? Że musisz, kurwa, zajrzeć do każdego kąta, bo inaczej nie włączy ci się pieprzona cutscenka, która blokuje ci wyjście. Jebać moje życie. <clears throat> Oj, sorka. <clears throat> Opuszczam pokój 301, proszę mnie nie zabić. Dziękuję. Chyba. To co? Treatment. Treatment to jest... Co to jest treatment? To jest coś, że się leczy? Coś takie... Nie wiem, jak to powiedzieć w sumie. To się poruszyło.
O kurwa, o kurwa! Widzieliście to? Ktoś ma w płucach Samarę. Dobra, chuj, wiem, że wyskoczysz na mnie, małpo. Aha, okej. Kurwa, szybciej się nie dało odsunąć tej pieprzonej zasłonki. Aha, dobra, tutaj są drzwi. Samara, wyjdź z płuc tego pana. Please. Daddy's home. Bitch, open the door. A to jest wyjście do recepcji. Także git. Jest, widzicie, coś jest z tym pokojem 301. Jako iż, że jest on tu napisane, kurwa, to znaczy, że musi być tu coś z nim nie tak. Musimy lecieć tam jeszcze raz. 302? Czy to jeszcze nie byliśmy? A nie, to jest pokój nasz. To jest pokój, z którego wyszliśmy. Może coś tu... <clears throat> No kurwa, coś nam w swoich pokoju wystraszy, to to będzie już pojebane. Szybka tutaj. Szybki rekonesans. Ty, sąsiad, przestań. Dobra, i wychodzimy. Mówię no, przed sekundą byliśmy, coś jest z tym 301. Inaczej nie było... To jest niestety jedna z takich gier, w których nie musimy sprawdzać każdy kąt. Przynajmniej w tym levelu. To trzeba brać na logikę, a ja jestem kurwa głąbem. Może zapiszę. Saving state. RJOEX. Wchodzimy. Ja jestem głąbem i niestety często zapominam kluczowych rzeczy. Jeśli coś jeszcze kurwa próbuje mnie zeżreć, to ogólnie tracę pamięć. To nie, na szczęście, tylko nie jest chyba moja przypadłość. Ponieważ... Co jest kurwa? O, spierdalaj stąd! O! Ty głupia suko! Wystraszyłem ją telewizorem na szczęście. Te stare telewizory kurwa zawsze były... A, moje serce w gardle. Więc może tu coś chodzić z tymi telewizorami. Może to są pojebane telewizory. Tego nikt się nie spodziewał. A! Mam głupi pomysł. Najprawdopodobniej zesram.
Okej, mój pomysł nie wypalił. Chciałem włączyć wszystkie telewizory naraz, żeby sprowokować naszą koleżankę do wyjścia. Nie gaś tego telewizora, on ma być włączony. Ty małpo. Okej, skoro nie chcesz, żebyśmy włączyli telewizory, musimy coś zaradzić i wyjść stąd! Musimy stąd wyjść. Była cutscenka, tak? To znaczy, że coś zrobiliśmy dobrze. Znaczy, że będzie teraz próbowała nas wpierdolić w innym miejscu, czekajcie. Okej. Mały sejwik. Mogę zapisać na innym slocie, ale nieważne. <clears throat> Coś tu pika. Tylko nie mam zielonego pojęcia, kurwa, o co chodzi z tym pikaniem. Muszę się obrócić, prawda? <gasps> Co to kurwa było? Latarka. Jebany kinder. Cwel. 305, 306. Dobra, czyli to nam pokazuje, który pokój mamy odwiedzić w tym momencie. 300, ale się kurwa spociłem jak dzika świnia. Jak guziec. Tak zwany. Taka świnia z rogami. Z kłami. 302, 303. 305 to nie był kibel? 301, dobra, to w tą stronę. <clears throat> A, to były te pokoje, które odwiedzaliśmy na samym początku. Nic się nie zmieniło. Okej, to lecimy szybko, bo wydaje mi się, że to są już końcówki naszej baterii. Ty głupia suko, miało być 305, 306, gdzie mi walisz 307? Zajęty jestem. Tefalizor. Skoczy mi coś, prawda? Czekaj, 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 to jest ta winda, która była wcześniej, to jest budynek, który nie mam pojęcia, gdzie był. To są dziwne rzeczy. Jakiś opuszczony... Chwila, chwila, to nie... Niech zgadnę, będę zaraz tu pokazany. Albo A, bo chyba jestem kobietą. Albo nie stanie się nic. W ogóle, kurwa, co to jest za sprzęt? Nieważne. Tak, wiem, już wchodzę, dobra, nie wal tej. 305. Pierwszy pokój, który mieliśmy zajrzeć. Nie zgadnę. Rąka? Rąka. Takie słowo nie istnieje, Bartek. Ręka. Rącz. Kot. Hello, you kitty cat. Nie.
Znowu niemodne klapki, pani Zisi. Telewizor, który oczywiście nie działa. Czekaj, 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 czy będę mógł to odsłonić? Będę mógł to odsłonić, to nie jest dobry znak. Cześć. A ty jesteś kotem, głupia suko. Czemu nie mogę sterować? Okej, mogę sterować. Oj, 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 oj. Dobra, wyjdźmy stąd. Chciałbym już przejść ten chapter. I może nie będę się trzymał dokładnie tego, że ten odcinek miał być krótszy, ale naprawdę. Już lecę! Co to kurwa było? Czy to było dziecko? Nie zgadnę, zaraz wyskoczy na moją mordę. Co to jest? Kochanie. Ty kurwa pojebany gnoju. Tak cię nazwę. Kurwa pojebany gnój, to twoje nowe imię. Nie zgadnę, wyskoczysz na mnie zaraz. Okej. Kwiatek spadł. Odbierz. Będzie A, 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 A. Jesteś kurwa tak bardzo przewidywalna. Co to jest? O, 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 nie, nie, o, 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 o. Co jest kurwa? Samara gruba się nie mów, że jesteś na stole. Scribble fragment, czyli to jest fragment układanki, jeśli dobrze tłumaczę, a najprawdopodobniej nie. Dobra, lecimy teraz do 302. Dziecko weszło do kibla. Czy to oznacza, że mam iść za tobą? Szybki sejwik. Aha! Środkowa gablotta. Zesrałeś się? Aha, okej, dobra, to jest fragment układanki. <laughs> O Jezu, a więc dobrze. Kupą kota zakończymy. Kupą, no dobra, to był fragment układanki, ale if you know what I mean. To wyglądało inaczej. Zapiszmy sobie. Skończymy dzisiejszy odcinek. Dzisiejszy kolejny odcinek. Jeśli mi się wydaje, to w sumie czas jest dobry. Tylko muszę sprawdzić, dajcie mi chwilę. Tak. Trwa chyba teraz już 15 minut około. Mniej więcej tak będą te odcinki wyglądać. Bo chyba, że mi się będzie wydawać, że jednak mogę skończyć to szybciej i to może się przedłużę o te 5 minut. Ale komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia. Siemano!